Cześć, witam Cię w kolejnej 5-minutówce pod słońcem. Dzisiaj zapraszam Cię na 5 minut uważnego picia wody. Zatem złap butelkę lub szklankę chłodnej, czystej wody i przygotuj się na krótką, odświeżającą praktykę, która połączy Cię z ciałem i oddechem. Picie wody to prosta, życiowa czynność, ale bardzo rzadko wykonujemy ją uważnie. A uważne picie zwiększa świadomość ciała. Możesz zauważyć, jak każdy łyk wpływa na Twoje wnętrze. Wspiera nawodnienie. Pełne skupienie sprawia, że pijesz wolniej i pijesz więcej. Picie wody jest również odpoczynkiem dla umysłu, bo chwila przerwy od myśli, ekranów, wypełniona świadomym doznaniem, jest niesamowitym przerywnikiem. Za chwilę połączymy właśnie ten odruch picia wody z oddechem i pozostałymi zmysłami. Przekonaj się, jak wiele może zmienić jeden łyk. A zatem weź w dłonie szklankę albo butelkę wody. Usiądź wygodnie albo stań prosto. Rozluźnij ramiona. Weź kilka głębokich wdechów i wydechów. Zamknij oczy i weź jeszcze jeden głęboki wdech przez nos. A następnie unieś naczynie do ust. Poczuj ciężar w dłoniach i weź powolny łyk wody. Skup się na smaku. Czy woda jest neutralna? A jeśli tak, to jaki smak ma neutralność? A może jest lekko słodkawa? Albo metaliczna? Zwróć uwagę na temperaturę. Czy czujesz chłód na wargach i podniebieniu? A może jest letnia? Albo ciepła? Ponownie weź oddech przez nos. Obserwując unoszącą się klatkę piersiową i z wydechem powoli przełknij wodę i skup się na odczuciach w gardle i przełyku. Czy czujesz gładkość, lekkość, a może przyjemne schłodzenie?
Weź jeszcze jeden łyk, wolno prowadząc wodę w dół. Zauważ, jak przepływa przez przełyk do żołądka. Poczuj, jak rozlewa się przyjemny chłód w dolnej części klatki piersiowej. Weź kolejny łyk i ponownie przyjrzyj się odczuciom. Jeszcze jeden łyk wody. A teraz opuść naczynie i weź 3 spokojne oddechy. I pozwól, aby ta uważność na wodę przeniosła się na cały Twój oddech i ciało. Poczuj, jak Twój organizm wchłania orzeźwienie. Bardzo dobrze. Właśnie zmieniłaś albo zmieniłeś zwykły łyk wody w pełne uważności doświadczenie. Jeśli poczułeś albo poczułaś orzeźwienie i spokój, zostaw komentarz. I napisz, ile łyków dziś wypiłaś albo wypiłeś świadomie. A ja zapraszam Cię na kolejną 5-minutówkę pod słońcem. Nie jestem pewien, czy one będą w przyszłym tygodniu, bo prawdopodobnie nie będę miał fizycznej możliwości, żeby je nagrywać, ale wymyślę być może coś innego. Tak czy inaczej słyszymy się w kolejnej 5-minutówce, być może za 2 tygodnie. Do usłyszenia. Dzięki wielkie za dzisiaj. Cześć.